To tutaj jest kasyno.
Świetnie, a w kasynie są pingwiny.
Ha! Walka na poduchy to nie jest sport dla mięczaków. W trąbę jeża. Te poduszki są wypchane pisklętami.
Wpadam, łapię pingwiny i w nogi.
Ja chcę wpaść, ja chcę je złapać!
Cicho! To ja!
Zamknąć obiekt! Wezwać specjalistę!
Czyli kogo?
Kapitan Dubois, tak się cieszę, że pani tu jest.
Głupi, czemu dałeś im znów uciec?
O, ma twarz! O!
Gazu, panowie!
Zabierz nas stąd!
Voila, żyrafa na 12.
Kochani, mamy ogon.
Paparazzi! Cześć! Tylko za...
Zdjęć, proszę.
Ale jak mamy przejechać Europę całą, nie rzucając się w oczy?
Tak, z cyrkiem.
To jest pociąg dla tych, co pracują w cyrku! No co to za lew? Grzywa za duża i za bardzo lśniąca. To nie lew, to baba!
No cóż. Pamiętaj, nie wychylamy się. Czekamy, aż sprawa sama przycichnie. Jesteśmy niewidzialni. Marty! Marty!
W cyrku, afro w cyrku, afro w cyrku, afro, polka, hop, polka, hop, polka, hop, afro!
Mówisz?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to... Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.